Hej, witajcie, z tej strony Kira, to jest kolejne pytania i odpowiedzi. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, jednak korzystając z okazji, że coś nagrywam w tej chwili, chciałbym małe info. E, ostatnio nie wrzuciłem zapowiedzi tygodnia, ponieważ nie miałem za bardzo raczej e, do przekazania jakichś tam ważnych informacji na nadchodzący tydzień. E, poza tym, że będę jakieś tam normalne filmy nagrywał. E, bo nie zawsze po prostu są jakieś informacje i nie zawsze w każdym tygodniu się coś znajdzie po prostu, więc dlatego nie nagrałem. Nie poinformowałem was o tym, ponieważ tam na nowym układzie kanału nie mogłem <laughs> znaleźć w ogóle, gdzie się pisze biuletyny. Może się jakoś za bardzo tam nie, jakoś nie wysilałem, żeby znaleźć, ale nie widziałem, gdzie to jest. E, dzisiaj będzie mało pytań. Nie, pod ostatnim odcinkiem nie było ich dużo, więc <clears throat> zacznijmy. Jeżeli coś jeszcze będę miał do powiedzenia, to powiem to na końcu. Um, świetny odcinek, jaki jest twój ulubiony gatunek anime? Ogólnie to chyba ulubionego gatunku nie posiadam, nie mam. E, jednak były momenty, że jak obejrzałem tam Bleacha, to potem od razu już nie chodziłem po innych shounenach, tylko oglądałem jakieś tam romanse, szkolne anime i właśnie to wtedy uważałem za swój taki priorytetowy i ulubiony gatunek. A obecnie na przykład jak teraz oglądam One Piece'a, Fairy Tail'a i tak dalej, no to jestem wciągnięty w shouneny, a właśnie mniej w te szkolne i tak dalej, więc to zależy od tego, na co mam ochotę i, i tak dalej. No ale lubię y, bardzo te i te gatunki. <laughs> Dlaczego jesteś człowiekiem? Dobra, to pomijmy. To nie ma co. Czekasz na drugi sezon Sword Art Online. Mm, drugi sezon, czyli cho- nie, chyba nie chodzi o Alfheim Online, tylko o ten drugi sezon, w sensie, że ten, co jeszcze nie wyszedł. Jeżeli ma być, bo chyba będzie, coś tak mi się obiło uszy, nie jestem pewien, no to oczywiście, że czekam, no. <clears throat> Jestem ciekaw, jak to będzie tam wyglądało e, wszystko. Czy oglądałeś Baka no Test to Shokanju? Jeżeli tak, to ci się podobało, jeżeli nie, to ogląda- nie oglądałeś, to obejrzyj, po tym anime miałem niezłą zlewę. Nie, nie oglądałem, ale jak mówiłem, na razie mam tam swoje długie serie, które chcę skończyć na razie, więc potem się może do tego dorwę. To tak, to ja tak się spytam, co uważasz za thrash metal? I to właśnie nie wiem, czy chodzi o to jakiś zespół za thrash metal, czy ogólnie co to jest thrash metal. No thrash metal, no, ktoś, ktoś kogoś interesuje, no to wie, co to jest thrash metal. Thrash metal to jest pewien odłam, tak to nazwijmy, heavy metalu. I tam pierwszym albumem właśnie z thrash metalowego, thrash metalu był album Kill 'Em All Metalliki. No więc to jeżeli chodzi o to. Co tu jeszcze mamy? Czy coś mamy jeszcze? A, chyba mamy.
Czy znasz anime Shaman King? Jeśli tak, co o nim uważasz? Shaman King obejrzałem chyba normalnie tylko jeden, ten pierwszy odcinek. To dlatego, ponieważ to było chyba cztery lata temu właśnie, jak zaczynałem to oglądać Bleacha. I ktoś tam, nie pamiętam dokładnie kto, ktoś mi tam podrzucił Shaman Kinga. Jednakże byłem właśnie wciągnięty w Bleacha, to porównywałem go po prostu Bleacha i nie obejrzałem, bo, bo mi się to nie podobało i do dzisiaj nie oglądałem, no. <clears throat> Więc nie oglądałem. Dobra, no i to koniec pytań, jak już patrzę. Więc to jeżeli chodzi o pytania, możecie zadawać kolejne, jeżeli coś wam przyjdzie do głowy. Informacyjnie to jak mówiłem, że nie było zapowiedzi tygodnia, już mówiłem dlaczego. Więcej coś. Hmm. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi na przykład o otaku vlogi, to tam mam jakieś tam ze dwa tematy może w głowie. Jednak chciałbym mieć troszeczkę ich więcej w zapasie, więc to też możecie pisać, ale to wiem, że to nie jest łatwo wymyśleć, bo tam pierwszy, lepszy temat to jest łatwo właśnie narzucić, ale chodzi o to właśnie, co was interesuje. Więc jak kogoś coś interesuje, to może właśnie mm, napisać. No i to tyle. Ten odcinek pytania i odpowiedzi już zakończam. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeszcze nie wiem, co wrzucę następnym razem, ale to się zobaczy. No to trzymajcie się, cześć.